Przed nami zamek w Malborku, moi drodzy, a my wchodzimy właśnie na teren festiwalu. Taka na cennik, dziesięć złotych bilet normalny, osiem ulgowy. Jesteśmy już za murami Malborka, jesteśmy już w strefie średniowiecznej, zaraz wam będziemy pokazywali, oglądali. Paski mamy. A proszę bardzo, taka piękna baszta porosła bluszczem i innymi rzeczami. Tam znowu widok na zamek wysoki, a my się tutaj przechadzamy już w kręgu murów. Jest i rycerski pojedynek. Proszę bardzo, tresowane ptaki, na przykład pan puchacz plamisty. Na elektrycznego pastucha nie zbliżamy się. A proszę bardzo, jest perspektywa rycerskich koników. Nie przeszkadzamy, jedzą sobie, pasą się. O, a tutaj wyjście do rycerskiego obozu, tylko tak zajrzymy. Ekipa realizacyjna już gotowa. Tam zbudowane pewnie umocnienia, które pójdą z dymem podczas nocnej inscenizacji. Nas niestety nie będzie na głównej bitwie, ale zerkamy chociaż trochę na zamek w Malborku, na oblężenie Malborka. Świetna impreza, polecam.